Luczek, byłeś grzeczny w tym roku, bo wiesz, że święty Mikołaj przyjdzie w Steal a Brainrot i może ci dać mega słabego Brainrota.
Święty Mikołaj nie istnieje, a zresztą chcę być niegrzeczny, więc teraz ukradnę ci twojego brainrota.
Zaraz, co ty robisz? Ale wiesz, że przez to Mikołaj nie da ci nic dobrego, a nawet dostaniesz najgorszego Brainrota na świecie!
Nie ma takiej opcji, wywalaj lepiej do siebie.
Nie, no co? Luczek nie wierzy, że święty Mikołaj istnieje, ale może w takim razie to ja zostanę świętym Mikołajem i przyjdę do niego i powiem, że był bardzo niegrzeczny. Nawet moja baza ma nazwę Baza Świętego Mikołaja i mam tyle świątecznych brainrotów. I do tego nawet sanki, którymi przyjechałem do gry Steal a Brainrot. No Luczek musi uwierzyć, że Mikołaj naprawdę istnieje. Ho, ho, ho! A co my tu mamy? Czy nie widzę tu jakiegoś niebieskiego pieska?
Święty Mikołaju, ja jestem tym pieskiem i czekaj, ty masz wielki worek z prezentami i normalnie ty przyjechałeś na święta.
Tak, ho, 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 bo jak wiesz, dzisiaj jest 6 grudnia i przychodzi Mikołaj, który rozdaje prezenty grzecznym dzieciom, no i pieskom też. I chwila, czy ty, Luczek, byłeś w tym roku grzeczny?
No jasne, że tak, pewnie dawałem mojemu koledze brainroty i pomagałem mu kraść z innych baz. Byłem naprawdę najlepszym pieskiem.
Tak, to poczekaj, mam tutaj mnóstwo prezentów i któryś prezent musi być dla ciebie. Chwileczkę, tylko muszę tu dobrze poszukać i czekaj, nie widzę twojego imienia. Czy jesteś pewien, że w tym roku byłeś grzecznym pieskiem?
No tak, możesz się nawet zapytać mojego kolegi Pipka, tylko chwilę, on wyszedł z gry, a tutaj jest twoja baza Mikołaja.
Ho, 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 dokładnie! I zobacz, ja rozdaję te wszystkie świąteczne brainroty grzecznym dzieciom, które dobrze się w tym roku zachowywały i nikomu nie kradły brainrotów, bo wiesz, że takie osoby też są.
O.
Ale skoro mówisz, że byłeś taki grzeczny, to możesz sobie wziąć tego świątecznego Lucky Blocka.
O.
To jest mój prezent dla ciebie.
Tak, on jest cały owinięty w kokardkę, dzięki ci wielkie, ja uwielbiam takie prezenty i może wyleci mi świąteczny esok Sekola, to by było fajne.
Tak, wiesz o tym, że wypada ci tak dobry brainrot i jak dobrze się w tym roku zachowywałeś, ale jeżeli zachowywałeś się źle, to nic ci nie wypadnie.
<laughs> Uuu. To się tutaj zacięło, przecież zawsze wylatują tutaj brainroty.
Jesteś pewien, piesku, że nie ukradłeś żadnego brainrota swojemu koledze ani nikomu innemu, bo chyba nie wypadł ci żaden brainrot.
No nie, ani razu nie ukradłem Pimpkowi, tak, bo ja tylko z nim gram, naprawdę, święty Mikołaju, mogę wziąć jeszcze jednego Lucky Blocka?
No dobra, niech ci będzie, ale jak tym razem ci nic nie wypadnie, to oznacza, że byłeś bardzo niegrzeczny i nawet możliwe, że nie wierzyłeś świętego Mikołaja i nawet nie napisałeś do mnie listu.
<laughs> O. <laughs> Jak to? Ja zawsze piszę listy do świętego Mikołaja, tak, bo ja jestem bardzo dobrym pieskiem. Dobra, patrz, teraz otwieram to i pum, wyleci mi jakiś brainrot.
Piesku, chyba niestety okazało się, że byłeś w tym roku bardzo niegrzeczny, a wiesz, co to oznacza, że święty Mikołaj nie da ci żadnego prezentu.
Nie, proszę, święty Mikołaju, ja chcę dostać najlepsze brainroty. Tutaj są nawet na tym drzewku świątecznym, błagam. A może wezmę jakiegoś swojej bazy?
Ale czekaj, ty byłeś bardzo niegrzeczny i Pimpek mi napisał w liście, że podobno ty mu ukradłeś jakiegoś brainrota, a to jest bardzo niemiłe z twojej strony.
On kłamie, święty Mikołaju, tak, to do niego nie powinieneś nic dać, żadnego prezentu.
Jesteś tego pewien? No dobra, niech ci będzie.
Aha.
W takim razie weź sobie może tego świątecznego 25. Taki super brainrocik świąteczny, podoba ci się?
O. Tak, on jest bardzo ładny, nigdy nie miałem takiego brainrota, ale wiesz co, święty Mikołaju, może bym ci napisał list, jakie brainroty chciałbym dostać.
Chwila, czyli to jest za mało dla ciebie brainrotów? Masz już jednego świątecznego, ale w sumie ty nie napisałeś do mnie listu, bo chyba nie wierzyłeś w świętego Mikołaja, ale niech ci będzie. Tutaj mam taką kartkę papieru i możesz ją sobie teraz wziąć i napisać dla mnie list. Jak napiszesz go bardzo ładnie i poprosisz o jakiegoś brainrota, to ci go dam, tylko zrób to szybko, bo za chwileczkę będę musiał odlecieć moimi saniami do innych osób.
Tak, święty Mikołaju, już to robię. Tylko odejdź troszeczkę, proszę cię, bo nie chcę, żebyś widział, czego ja chcę.
No dobra, niech ci będzie, to ma być niespodzianka, więc ukryję się w tym miejscu i chwileczkę, co tam Luczek wypisuje?
Muszę napisać świętemu Mikołajowi, że na pewno byłem bardzo grzeczny, bo wtedy da mi jakiegoś brainrota.
Chwileczkę, Luczek tak naprawdę udaje, że był grzeczny, przecież ja go znam, on w tym roku ukradł mi tyle brainrotów, ale wiecie, no nie mogę być niegrzecznym świętym Mikołajem, więc dam mu raczej wszystko, co będzie chciał, o ile oczywiście to będą brainroty, które mam. List do świętego Mikołaja, byłem grzeczny, nie kradłem żadnego brainrota od Pipka, czy to jest na pewno prawda?
No. I teraz muszę tylko napisać, jakiego brainrota chcę. Dobrze, że nie ma tego świętego Mikołaja, on pewnie sobie odleciał. Dobra, chciałbym na przykład dostać taką balerinkę kapucinkę. Jestem ciekawy, czy on mi to da.
Ej, chwila, ja jestem tuż za nim i on tu napisał: chcę dostać balerinę kapucinę.
O ja.
Tak, ja mam ją tutaj w bazie. To jest w sumie dosyć do zrobienia. Ja mu nawet może przyniosę tą balerinkę kapucinkę, żeby on już ją tutaj miał.
Dobra, muszę napisać jeszcze inne. Chcę też dostać brainrot, Luczka i chwilę. Ej, Ty chyba przeczytałeś mój list, miałeś się nie patrzeć na to.
Sorry, ale musiałem to zrobić, no święty Mikołaj lubi czytać listy i chwila, ty chcesz też brainrota, pipka i balerinę cappuccino. Czekaj, czy to już nie jest za dużo?
O?
No balerinę cappuccino możesz sobie wziąć, ale brainrota pipka to ja nie mam.
O. No dobra, to może dałbyś mi na przykład Lucky Blocka jakiegoś, tak, nowego do tego, tak, bo byłem dobrym, normalnie pieskiem. I dziękuję ci za tą super balerinkę kapucinkę, tylko wiesz co, święty Mikołaju, ja potrzebuję jakiegoś jeszcze lepszego brainrota.
No dobra, dam ci tego Lucky Blocka Luczka i Pipka, o którym mnie prosiłeś, ale czekaj, musisz mi obiecać jedną rzecz, że w tym roku będziesz jeszcze grzeczniejszy niż poprzednio, bo ostatnio nie byłeś taki grzeczny.
No pewnie, że taki wow, tutaj jest taki czerwoniutki i niebieski. Jakby Pimpek to zobaczył, to chyba by się popłakał. Dobra, święty Mikołaj, mogę otworzyć mojego Lucky Blocka Luczka i Pimpka, bo chcę zobaczyć, co mi wypadnie.
Pewnie, że tak, proszę bardzo, otworzę ci nawet wszystkie Lucky Bloki, które tutaj są i tutaj też jest jeszcze jeden twój Lucky Block i o, wypadła twoja poduszeczka, nawet maskoteczka, Pipka oraz domek, możesz sobie wziąć wszystko, co chcesz.
Wow. Te rzeczy są najlepsze, święty Mikołaju, te święta bez ciebie nie byłyby takie dobre. I dziękuję, że mogę sobie wszystko wziąć z swojej bazy.
Ej, ale poczekaj, ty chciałeś Lucky Bloki, prawda? A ja jestem świętym Mikołajem, który spełnia marzenia wszystkich dzieci. Dlatego teraz wpiszę taką komendę, którą może używać tylko i wyłącznie święty Mikołaj.
O?
I zobacz, ho, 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 mam twojego Lucky Blocka, a nawet pojawię Lucky Blocka Pipka, bo tego też chciałeś, prawda?
O! O, jakie te komendy Mikołaja są fajne, mogę sobie je wziąć, dobra, to kupuję. Tak, teraz będę mieć takie super lucky bloki od Mikołaja.
Oczywiście wszystko dla ciebie, Luczek.
<laughs> O!
Ty obiecałeś, że będziesz grzeczny, więc dam ci najlepsze brainroty. A może chciałbyś też takiego świątecznego pająka, tylko on jest bardzo rzadki.
No pewnie, że tak, przecież on kosztuje tyle pieniążków, nikt go nie ma, nawet Pimpek jakby go zobaczył, to na pewno by mi zazdrościł.
Ej, ale poczekaj, ja tych brainrotów mam mało. Nie możesz sobie tak po prostu wziąć tego brainrota.
Ała!
Tego brainrota ci dam w zamian, jak dasz mi też jakiegoś świątecznego brainrota, którego potrzebuję.
Ale czekaj, jakiego niby tobie potrzeba? Ty masz wszystko, nawet fabrykę swoją pewnie brainrotu.
To prawda, ale jednej rzeczy mi brakuje. Zazwyczaj jak piszesz list do świętego Mikołaja, to zostawiasz mu ciasteczka i jakieś mleczko. Proszę, daj mi tego brainrota, a wtedy dam ci tego Spiderini Giftini, on jest naprawdę mocny.
O. No wiesz co, święty Mikołaju, tylko jest malutki problem, bo ja nie mam tego brainrota, on jest bardzo rzadki.
Ale czekaj, przecież są święta, a wiesz co to oznacza? Że wszystkie świąteczne brainroty mają Większe szanse na pojawienie się i patrz, udało ci się go zdobyć!
O! Czyli teraz już wszystko zostanie twoje zadanie wykonane. Muszę ci dać te ciasteczka i mleko.
Tak, zgadza się, bo święty Mikołaj uwielbia jeść te rzeczy i ten brainrot pojawił się w tym miejscu, więc ja ci go wezmę, a ty w zamian możesz wziąć mojego Giftini Spiderini.
Uhu! Uhu! Tak jest, to jest najlepszy dzień w moim życiu. Co by się działo, jakby ciebie nie było? A zawsze wierzyłem, że ty istniejesz.
Naprawdę, no i mam nadzieję, że tak też zostanie.
<laughs>
Pamiętaj, masz być grzeczny i nie kraść swojemu koledze brainrotów, bo to jest bardzo niemiłe.
No tak, a wiesz co nawet zrobię? Otworzę tego Lucky Blocka Pipka i to, co z niego wyleci, to dam mojemu koledze, dobrze?
Naprawdę aż tak miły jesteś i o to chodzi. Ho, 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 bardzo dobre brainroty ci wypadły, więc mam nadzieję, że przekażesz je twojemu koledze, a ja uciekam, bo idę do innych graczy ze Steala Brainrot.
No dobra, tylko pamiętaj, żeby wrócić może do mnie, jak będziesz chciał, święty Mikołaju.
Pewnie wrócę za rok, trzymaj się, Luczek. I zaraz Luczek się serio nabrał na tego świętego Mikołaja. I do samego końca wierzył, że to ja nim byłem, ale czekaj, świętemu Mikołajowi obiecał, że da mi brainroty, które wypadły z tego Lucky Blocka. Ciekawe, czy faktycznie mi je da, czy jednak zmienił zdanie. Ej, Luczek, widziałeś świętego Mikołaja?
O.
On podobno był na serwerze.
No pewnie był na takich saniach i dał mi prezencik, Pimpek, i wiesz co, miałem dać coś, co wyleci z czerwonego Lucky Blocka i wyleciał mi taki piesek.
Czekaj, jesteś pewien, że chcesz mi go dać? Ale zaraz, ty mi też ukradłeś tego brainrota, czy mogę go sobie po prostu zabrać?
No tak, wiesz co, możesz go wziąć, bo ja nie chcę zadzierać ze świętym Mikołajem, bo jestem grzecznym pieskiem.
Ej, faktycznie to zadziałało! Mogę teraz ukraść mojego brainrota, którego ukradł mi Luczek i nawet tego, czyli Luczek okazał się szczęśliwy i ten prank naprawdę się udał, bo Luczek teraz będzie grzeczny przez cały rok!